Ja jestem ciekawa, czy ogląda Ciebie w telewizji Twój syn? No bo on jednak jest troszeczkę bardziej, że tak powiem, kumaty, prawda, niż jego siostra, bo siostra jeszcze się wspaniale rozwija, ale jest bardzo malutka. A jeżeli chodzi o syna, czy syn Cię śledzi w telewizji, Twoje medialne poczynania?
Śledzi mnie zawsze, ogląda, bardzo lubi i jest pierwszym recenzentem, aczkolwiek głównie skupia się na kreacjach i mówi, ta ładna, no ta to nie bardzo, mamo, ta to nie, ta to mi się nie podoba, tak?
Naprawdę? I czy ty się go słuchasz? Powiedz mi szczerze.
Nie mogę się słuchać, dlatego że on ma specyficzny gust, to znaczy na razie jest na etapie, jeśli cekiny i jeśli się świeci i jeśli jest bardzo zwracająco uwagę, to dobrze.
Okej.
Natomiast te minimalistyczne kreacje mu mniej odpowiadają, także jeżeli bym się go słuchała, to mogłabym wyglądać bardzo kontrowersyjnie.
O matko. No to faktycznie, ale to faktycznie jest tak, że dzieci raczej wolą te błyszczące rzeczy niż takie neutralne, które są na przykład w telewizji porannej, prawda?
To prawda, on też nie lubi czerni, no ale to telewizja też nie lubi, nie przepada za czernią, ale jeżeli chodzi o kolory, tak, no i te brokaty, ale brokaty w telewizji śniadaniowej nie bardzo.